Marketing internetowy w Solvcastach. Cześć, nazywam się Sebastian Kardyś i od ponad 10 lat pomagam firmom w zwiększaniu sprzedaży z wykorzystaniem nowoczesnych kanałów digital marketingowych. Jestem przedsiębiorcą, startupowcem, właścicielem agencji interaktywnej Solv oraz odrębnej marki Solve Expand, która wykorzystując internetowe technologie dostarcza firmom klientów pod drzwi ich stron internetowych. Cześć! I znowu po nieco dłuższym czasie, aniżeli ten, który planowałem, wracam, więc już skoro tyle go upłynęło, to przechodzę od razu do rzeczy. Dzisiaj o audycie startowym SEO i odpowiedzi na pytanie, dlaczego pozycjonowanie jednym biznesem wychodzi, a większość niestety obchodzi się smakiem. Te wysokie pozycje w wyszukiwarce Google na branżowe frazy to święty graal wśród kanałów pozyskiwania ruchu z sieci dla niemalże każdego biznesu. Nieważne jaka branża, jaka grupa docelowa, jaki model pracy, każdemu na tym zależy. Co zatem sprawia, że jednym się udaje, a większość obchodzi się niestety smakiem, próbując prowadzić działania na przykład samodzielnie lub podpisując umowy z mniej lub bardziej wiarygodnymi agencjami. Pomijam tutaj oczywiste sytuacje, jak wiara w to, że w branży wartej dziesiątki czy setki milionów miesięcznej sprzedaży, my akurat uwierzyliśmy w zapewnienia specjalisty SEO, że jesteśmy w stanie, albo będzie on konkretnie w stanie wyprzedzić liderów danej branży z orężem reprezentowanym przez miesięczny budżet w wysokości 1500 czy 2000 złotych miesięcznie. Liderzy niektórych branż, zwłaszcza tych targetowanych do masowego konsumenta, jak grupa Allegro czy grupa Oponeo, mają całe piętra działów SEO. I przepraszam, że to powiem, ale decydując się na wspomniane wcześniej współpracę, sami tak naprawdę godzimy się na to, że w zdecydowanej większości po prostu wyrzucamy pieniądze w błoto. Wracając jednak do meritum, choć pozostanę w sferze analogii, czy chcąc zdobyć trudne szczyty Alp albo pozostając w nieco bliższym nam rejonach tatrzańskich wierchów, spontanicznie ruszasz od razu w podróż, podgwizdując w tym, co aktualnie masz na sobie i może aktualnie masz pod ręką, bo ktoś ci kiedyś powiedział, że tak się da, albo że on tam był? Czy tak naprawdę nie potrzebujesz nieco szerszych informacji, aby bezpiecznie nie tylko dotrzeć na szczyt, ale i wrócić również do domu? Czy nie przydałoby się na przykład sprawdzić dokładnej trasy, przewyższeń, odległości, warunków atmosferycznych, temperatury, czy nawet dowiedzieć się nieco więcej na temat kondycji współtowarzyszy Twojej wyprawy, aby mieć pewność, czy nie będziesz dla nich ciężarem lub, co gorsza, sami nie będą Cię spowalniali. Dopiero dysponując takimi informacjami będziesz w stanie określić niezbędne zasoby jak prowiant, odpowiednia odzież, sprzęt, raki, czekany i zaplanować całą logistykę takiej wyprawy, takiego wydarzenia. Sięganie po szczyty wyszukiwarki Google nie różni się tak bardzo od zdobywania górskich szczytów, nawet tych najtrudniejszych. Musisz, czy szczególnie tych najtrudniejszych, musisz mieć pełen obraz sytuacji z szeroką perspektywą. To dopiero pozwala ułożyć realny plan działania. I czy w takim planie nie powinieneś uwzględnić w przypadku działań SEO takich elementów jak po pierwsze analiza obecnego poziomu optymalizacji Twojej strony, sklepu, marketplace'a, wysycenia frazami, metadanymi, odpowiednia konstrukcja nagłówków H1, H3. Po drugie, czy nie powinieneś dokonać analizy danych z konsoli Google, która jest tak naprawdę chyba jedyną formą kontaktu pomiędzy tobą jako właścicielem domeny, a samą wyszukiwarką. I jest bogata w naprawdę szerokie informacje. Po trzecie, czy nie powinieneś ocenić szybkości twojej strony i wpływu tej szybkości na pozycję w wynikach wyszukiwania w świetle zmieniających się wytycznych algorytmów Google? Po czwarte, powinieneś ocenić trust rank swojej domeny, aby spojrzeć na nią trochę oczami algorytmu. Po piąte, powinieneś zbadać profil linkowy swojej domeny. Po szóste, powinieneś przeanalizować realnych konkurentów w swojej branży, takich, których będziesz musiał przeskoczyć, takich, których będziesz musiał pokonać swoimi działaniami. I po siódme, powinieneś przeanalizować dokładnie działania najskuteczniejszego konkurenta w swojej sieci. Po to, aby sprawdzić, jakie mechanizmy w przypadku jego działań zadziałały. Po to, aby móc je ulepszyć i wdrożyć u siebie. Pozycjonowanie Twojego biznesu to odpowiedzialne zadanie i wymaga odpowiedzialnych decyzji. To nie prosta droga, którą można wycenić jak kilogram ziemniaków, gdzie wysyłasz zapytanie do 10 agencji SEO, przepraszam, a to pozycjonowanie to ile będzie kosztowało? Podając czy nie podając frazy. Oczekując, że na przestrzeni godziny, paru godzin, a może najpóźniej kolejnego dnia dostaniesz informację, że będzie to kosztowało X, 2x bądź 3x. I nie wiedząc następnie, co porównać, no bo wszystko jest pozycjonowaniem, wybierasz porównanie tego, co jest dla ciebie najbardziej czytelne, czyli ofertę przez pryzmat ceny.
To, moi drodzy, to jedynie prosta droga do rozczarowań i frustracji z braku efektów wynikających z odpowiedniego zbadania gruntu. To też bardzo częsta sytuacja, którą my się spotykamy, z którą klient przychodzi po niestety złych doświadczeniach z inną agencją. I ona często nie wynika z tego, że sama ta agencja w sobie jest zła, tylko podejście, ten punkt startowy, na podstawie którego zostały zaplanowane, wyznaczone prace, o ile w ogóle można mówić tutaj o planowaniu i wyznaczaniu prac, ten element jest niewłaściwy. To on zawiódł. Więc jeżeli fundament nie daje podstawy do zbudowania czegoś wartościowego, to nie zaprowadzi nas na pewno w to miejsce, w które chcielibyśmy się znaleźć. Brak przygotowania danych z wielu źródeł, analizy i opracowania planu sprawia, że większość wypraw po takie biznesowe szczyty w Google kończy się niepowodzeniem. I teraz clue tego całego podcastu. Zbierz, zbadaj, przeanalizuj dane i na tej podstawie przygotuj realny, jeszcze raz powtórzę, realny, nie oparty na marzeniu wysokich pozycji za najniższą stawkę. Realny plan działań, realnych nakładów koniecznych do poczynienia, żeby zacząć czerpać korzyści z wysokich pozycji w wynikach wyszukiwania Google. Jego wdrożenie to już tylko wykonanie. I niezależnie od tego, czy zrobisz to samodzielnie, czy też zlecisz by chociażby nam, to jest krok, od którego powinieneś zacząć. I z tą myślą w tym krótkim podcaście chciałbym Cię zostawić, żebyś samodzielnie ocenił, czy widzisz w tym logikę, czy widzisz w tym biznesowy sens dla Twojej firmy, dla Twojego przedsięwzięcia czy biznesu. Dzięki. Tyle wszystko. Na razie, do usłyszenia.
Jeśli czujesz niedosyt lub jeśli masz jakieś pytania, proszę napisz do mnie na solvexpand.com lub w komentarzu. Jeśli natomiast chciałbyś w pewien sposób poobcować z nieco pełniejszą wersją mnie, zapraszam na marketing internetowy w Solvecastach na YouTube. Do usłyszenia.